O, przed nami pozycja numer dwa. Moi drodzy, zwróćmy uwagę, co się tutaj dzieje na szachownicy. Jak widać na pierwszy rzut oka, ta wieża tutaj osamotniona na polu E osiem jest pod biciem białego hetmana. No i jeżeli ruch był, przypadałby teraz na bierki koloru białego, no to szybko rozstrzygnęłyby tę partię na swoją korzyść. No ale nie. Jest ruch czarnych. Czarne są na posunięciu i czarne tutaj mogłyby uznać, aha, wieża pod biciem, scentralizuje swojego hetmana na pole E pięć i tak też zagrały. No, w założeniu jak najbardziej logicznie. No, tutaj bronią wieży, zdwajają tutaj ciężkie figury na kolumnie E. Wieża nie może tutaj w tej chwili już zająć tego pola. Co więcej, no wydaje się, że tutaj jakąś grę dalszą czarne mają przed sobą. No ale zwróćmy uwagę na bezpieczeństwo obu króli. To jest też bardzo istotny aspekt, bardzo istotna kwestia. Tutaj biały król wydaje się być naprawdę w bezpiecznym położeniu. Piony przed nim nienaruszone, wieża tutaj pilnująca ostatniego rzędu. No, a jeżeli chodzi o monarchę koloru czarnego, no niestety, tutaj dziurawy zamek, w którym został on zroszowany, goniec przecinający tą przekątną. No i zwróćmy uwagę, że tutaj same groźby. Niemożliwe tutaj możliwości pojawiają się dla białych. Wyobraźmy sobie, że hetman znika z pola E pięć. Królowa na E osiem grozi matem. Królowa na G siedem grozi matem. Czyli jak widzimy, ten hetman powstrzymuje te dwa maty tutaj na polu E siedem i na polu, no przepraszam bardzo, na polu E osiem i na polu G siedem. No ale w szachach jest coś takiego jak yy, przeładowana figura obowiązkami. Nie może figura zbyt dużo jedna obowiązków mieć na swoich barkach, tak jak jest w tym przypadku. W przypadku tego hetmana na polu E pięć nie jest w stanie on odeprzeć wszystkich gróźb jednocześnie, tutaj wszystkiego wziąć na swoje barki. No bo zwróćmy uwagę, że następuje w tej chwili szach. Szach na G siedem. No, bicie królem nie wchodzi w grę. Odejście królem na G osiem również w grę nie wchodzi, bo mam tutaj hetmana pilnującego to pole. Jedyna opcja to bicie hetmanem. No i tutaj czarne mogłyby się łudzić, no dobrze, wymienimy hetmany i gramy dalej, tak? No ale niestety, białe mają lepsze posunięcie. Mogą po tym ruchu bić wieżę. Wieżę na E osiem. Jak się okazuje, jest po grze. Jedyny ruch tak naprawdę to zasłona hetmanem. Zasłona hetmanem na pole G osiem. No oczywiście też F osiem. No ale tak czy inaczej kończy się to w sposób tragiczny dla czarnych. Szach mat, checkmate, więc tutaj nie ma o czym mówić. Zwróćmy uwagę tutaj, że ruch hetmanem pozornie logiczny, pozornie dobry w założeniu na E pięć yy, chronił od tutaj poważnych gróźb ze strony białej. No ale niestety nie był w stanie wszystkiego unieść na swoich barkach i musiał skapitulować po ruchu goniec G siedem. No bo finał już niestety znamy.